Nazywam się Maria Nowicka. Nowicka to jest nazwisko, które uzyskałam w związku z małżeństwem z Jackiem Nowickim, architektem, a moje rodowe nazwisko z domu jestem Lipszyc. Urodziłam się 8 września 1919 roku w Warszawie. Rodzice poznali się w fabryce, z okazji urodzin przyjaciółki mojej mamy z gimnazjum, Zofii Steinberg, która była córką jednego z trzech właścicieli fabryki wstążek, która się mieściła na ulicy Mokotowskiej pod numerem 22. Na tych urodzinach był również młody Samuel Józef Lipszyc, który był synem dyrektora tej fabryki i jednego z udziałowców, Mejera Lipszyca. Rozmawiali krótko, zapoznali się, ale potem spotykali się i po niewielu miesiącach przyjaciele z zadziwieniem się dowiedzieli, że Aldonka wychodzi za mąż. To taka śmieszna anegdotka. Któryś z przyjaciół krzyknął: jak to? Przecież dopiero co się poznali i tylko krótko rozmawiali o tym, jak się sadzi kukurydzę. Bo ojciec był inżynierem rolnikiem i podobno właśnie między innymi na ten temat rozmawiali. Mieszkaliśmy stale na Ostrówku, który nazywaliśmy Górki, ponieważ zanim powstała stacja Klembów na linii kolejowej Warszawa-Białystok, był taki przystanek prowizoryczny, który się nazywał Górki. Nie było tam chyba nawet żadnego budynku. Tylko jak trzeba było, to się pociąg zatrzymywał. A nie wspomniałam o tym, że ojciec w czasie, kiedy remontował zakupiony dom górkowski, zaprzyjaźnił się z proboszczem parafii tamtejszej, która mieściła się w Klembowie. To była wieś parafialna, był tam kościół murowany, dosyć okazały. Zaprzyjaźnił się z księdzem kanonikiem Jakubem Dąbrowskim i odwiedzał go Jeszcze jak był kawalerem i właśnie nadzorował te prace budowlane, odwiedzał księdza, prowadzili jakieś dysputy filozoficzne i teologiczne. I o ile wiem, grali również w szachy. Ksiądz Dąbrowski potem awansował na proboszcza w kościele pod wezwaniem świętego Jakuba przy placu Narutowicza w Warszawie. I tam ojciec się udał i prosił księdza, żeby gdyby wśród swoich parafianek znalazł kogoś, kto by się zechciał zaangażować do pomocy w gospodarstwie domowym i w opiece nad dziećmi, to prosił, żeby do nas skierował. No i któregoś dnia zawędrowała do kościoła świętego Jakuba Helenka Kowalska ze wsi Głogówek, to jest gdzieś nieopodal Włocławka. Przyjechała do nieznanej sobie Warszawy po raz pierwszy do Warszawy, ponieważ miała widzenie. Chrystus polecił jej, żeby wstąpiła do klasztoru i powiedział, że ma dla niej ważne misje i że będzie kierował jej krokami. Przyjechała do Warszawy, chcąc wstąpić do klasztoru. I szła, wysiadła na dworcu głównym, dawnym, tym przy Towarowej. No i szła pierwszą ulicą, która stamtąd prowadziła, Grójecką, i doszła na plac Narutowicza. Ksiądz jeszcze był w zakrystii. Rozmawiał z nią dłuższy czas i doszedł do wniosku, że to jest jakaś niezwykła dziewczyna i że trzeba jej pomóc, i właśnie dlatego dał list polecający treści mniej więcej takiej, że nie znam dziewczyny, ale może się nada, budzi zaufanie. I ona z tym liścikiem i z małym węzełkiem, z którym przywędrowała do Warszawy, przyszła. A szukała pracy dlatego, że wtedy był obyczaj, że zgromadzenia zakonne żądały od kandydatek wstępujących do klasztoru wniesienia wiana. A Helenka pochodziła z rodziny liczącej 9 dzieci, ona była trzecia z kolei. No i nie było oczywiście stać jej rodziny na to, żeby taką sumę wyłożyć. Nie wiem, ile to było pieniędzy.
No i właśnie przyszła do nas pracować w Ostrówku. I dalszy ciąg był taki, że Helenka u nas pracowała ponad rok. Wtedy nas było czworo, a pod koniec jej pracy urodziła się piąta z kolei moja siostra Nina. Helenka okazała się bardzo wspaniałą i piękną dziewczyną, piękną w sensie duchowym. Ogromnie pogodna, szalenie rzetelna, pełna dobrej woli i życzliwości dla ludzi. Bardzośmy się z nią zżyli i bardzośmy ją pokochali. Ona chyba też nas lubiła.
Pani Mario, a jak ona miała na imię, to imię zakonne?
Zakonne siostra Faustyna. Więc dwa względy przeważyły o tym, że rodzice zaczęli myśleć o przeprowadzce do Warszawy, żebyśmy mogli chodzić do prawdziwej szkoły z prawdziwego zdarzenia i żeby ojciec nie musiał dojeżdżać do pracy. No i w ten sposób jesienią 28 roku została zaprzężona nasza klacz rzepicha w górkach. Załadowane zostały nasze rzeczy, niektóre meble i ruchomości inne, a myśmy przejechali pociągiem do nowego mieszkania, czteropokojowego, nie, trzypokojowego w Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. To była pierwsza kolonia przy placu Wilsona i jedyny dom przy tym placu już gotowy i zamieszkały to była spółdzielnia Feniks, a drugi to był właśnie ten jeszcze na wykończeniu pierwsza kolonia Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Nie umiem powiedzieć, ile tam było mieszkań i ilu mieszkańców, ale to był pięciokondygnacyjny, duży, duży dom. Częściowo na skrzyżowaniu ulicy Krasińskiego z placem Wilsona i Mickiewicza po drugiej stronie.
A na dziedzińcu były jeszcze dwa budynki, w każdym dwukondygnacyjne, w każdym były po 4 mieszkania i jedno z tych mieszkań myśmy dostali. Ale zajęć i zabaw było tam coraz więcej, bo kolejno powstawały coraz nowe, nowe zespoły. Powstawał klub sportowy, powstawał chór, zespół żywego słowa i teatrzyk amatorski dla dzieci, zresztą dla dorosłych też powstał teatr amatorski, który prowadziła Zofia Małynicz, skądinąd późniejsza pani profesor. Ona była aktorką zespołu Teatru Ateneum, ale potem była profesorem w Wyższej Szkole Teatralnej. A poza tym wielu rodziców chętnie się angażowało w organizowanie jakichś wycieczek, jakichś zawodów sportowych, gier i rozmaitych i tak dalej. A zaś na podwórku na przykład dostaliśmy na gwiazdkę, my troje starszaków, rower. Jeden na spółkę dla trojga, a maluchy to był rower już nie dziecięcy typu żabka, tylko młodzieżowy, więc młodszaki do tego nie należały, bo był za duży. Natomiast był to jedyny rower dla tych kilkudziesięciorga dzieci w naszym wieku, trochę starszych i trochę młodszych, jedyny rower. W związku z czym zawsze przychodziła delegacja, dajcie rower albo wy wyprowadźcie rower. I jeździliśmy każde jedno kółko wokół dziedzińca szkolnego, potem następny, bo byliśmy sprawiedliwi i nie trzymaliśmy dla siebie. Było mnóstwo gier. Grało się w dwa ognie, grało się w klipę, grało się w piłkę do dołka, grało się w pikuty, grało się w klasy, robiło się wyścigi i zawody skoku wzwyż i skoku w dal. A Żoliborz no zupełnie nie przypomina obecnego Żoliborza. Te dzikie forty zaczęły być parkiem dosyć szybko. Wtedy uregulowano główny fort i zrobiono tam tor saneczkowy. Zrobiono alejki, a przy tych alejkach posadzono drzewa i na przykład ta główna aleja przy boku parku ciągnącym się wzdłuż ulicy Krasińskiego ku Wiśle Żyjące tam jeszcze rosnące klony sadziła moja szkoła. Cały plac Wilsona w czasie roztopów albo ulewnych deszczów zamieniał się w bajoro, w związku z czym nasza kolonia zbudowała pomosty drewniane z desek. Chodników nie było i w ten sposób już się nie chodziło po kostki w błocie, kiedy się robiła pora mokra. A dalej były właśnie te forty stopniowo zagospodarowywane. Krasińskiego w dół, w kierunku Wisły zaczęły powstawać nowe domy, ale to już za naszych czasów się budowały. Powstało osiedle dziennikarskie, domy jednorodzinne, dwukondygnacyjne albo szeregowe. Za fortami, ale to było daleko i od nas nie było widać. Zanim jeszcze powstało WSM-owskie osiedle, był Żoliborz oficerski właśnie z tą szkołą, do której chodziliśmy rok. A dalej były pola i krzaki. I pierwszy dom duży, ale niewidzialny, bo przedtem bliżej rosły drzewa, to był hotel oficerski przy placu Inwalidów. Ale wszystkie te wielkie domy wokół placu, które teraz tam istnieją, powstały już za naszych czasów, dużo później niż WSM. Przy Krasińskiego to było daleko, daleko. Pierwszy dom, jaki istniał, to była, ale jeszcze nie wszystkie, nie w pełni zbudowane, w mniejszym zakresie, wysoki sióstr Zmartwychwstanek. Klasztor. Tak wyglądał najbliższy nam Żoliborz, a dalej to już były dzikie pola, zagajniki, wydmy. No i było miasteczko Powązki. Wówczas tam była jedna czy dwie kamienice, a reszta to były parterowe domy budowane własnym przemysłem. I była tak zwana Wrząca Górka, co było już budowane bez udziału żadnych specjalistów, fachowców, rzemieślników. To były jakieś budy z odpadków rozmaitych, kawałków blachy, kawałków jakichś cegieł z rozbiórki, ruder. Nie do opowiedzenia.